Nie jest tematem nowym. Jest to temat, który Państwo bardzo dobrze znacie, są wśród nas pedagodzy, psycholodzy, którzy pewnie zastanawiają się, co tu nowego można powiedzieć w kontekście wsparcia rówieśniczego. To oczywiście nie są nowe informacje, to są znane tutaj wszystkim specjalistom treści, ale pomyślałam sobie, że dobrze jest, żeby po raz kolejny, żeby pochylić się nad wsparciem rówieśniczym w kontekście wielu różnych sytuacji, które przeżywa współczesna młodzież, i to nie tylko w Polsce, ponieważ wszystkie problemy i wszystkie odczucia, wszystkie tematy dotyczące kondycji psychofizycznej współczesnej młodzieży, one są ponadnarodowe, one są doświadczane w wielu kulturach, w wielu środowiskach i oczywiście to kolejne dni, kolejne konferencje można było poświęcić temu tematowi. Oczywiście temat jest bardzo ważny, bardzo istotny i na pewno warto poszukiwać rozwiązań, które będą rozwiązaniami pomagającymi, wspierającymi młodego człowieka. Bo o tym zagubieniu młodego człowieka we współczesnym świecie wszyscy doskonale wiemy. Tylko należy podejmować działania, a należy zastanawiać się, co robić, żeby właśnie pomóc młodym ludziom w odnalezieniu się. Nie chcę tutaj też wspominać wszystkie dane, o których moglibyśmy chociażby tutaj obecny pan doktor Marcin Zarzycki prowadził bardzo szczegółowe badania dotyczące myśli samobójczych wśród młodzieży. I wiemy wszyscy doskonale, że te wyniki są niestety bardzo smutne, napawają lękiem o przyszłość naszej młodzieży. Z drugiej strony też, dlaczego wsparcie rówieśnicze? Ponieważ zauważyłam, że w ostatnich latach, przynajmniej w polskich szkołach, bardzo wiele powstaje wiele projektów, wiele rozwiązań, które wykorzystują właśnie wsparcie rówieśnicze w rozwiązywaniu wiele, wielu sytuacji problemowych. I to oczywiście, tak jak Państwo widzicie, wsparcie rówieśnicze, forma pomocy, w której osoby w podobnym wieku, doświadczeniu, statusu, sytuacji życiowej wspierają się nawzajem. I tutaj wsparcie rówieśnicze nie jest jakąś metodą, która jest ukierunkowana na profesjonalną terapię. Jest to właśnie ta relacja na tym samym poziomie, tak jak relacja równego z równym, relacja człowieka z człowiekiem. Więc ktoś by pomyślał, że to oczywiście jest rozwiązanie, które możemy w każdej chwili, w każdej chwili wprowadzić, że ono nie, że ono nie powoduje żadnych wysiłków w sensie finansowym, w sensie organizacyjnym. To nie jest też prawda, nie jest oczywiście z jednej strony nie wymaga, ale tu też chciałam Państwu zwrócić uwagę na konieczność też właśnie takiego metodycznego spojrzenia na to wsparcie rówieśnicze. Bo jeżeli dojdziemy, czy będziemy mówili o wsparciu rówieśniczym z takiej perspektywy spontaniczności i braku ukierunkowanego działania w kontekście też tworzenia tej grupy wsparcia, to niekiedy spotykamy się ze, ze zdecydowanie innymi następstwami. Ale jakie mechanizmy działania dostrzegamy właśnie w zakresie tego, tych rozwiązań dotyczących wsparcia rówieśniczego? Tutaj mówimy o mechanizmach identyfikacji z drugą osobą wspierającą. I tu oczywiście są kwestie dotyczące takiego przekonania i przeświadczenia, że jeżeli identyfikujemy się z osobą, która ma podobne doświadczenia, więc dostrzegamy ją jako osobę, której udało się funkcjonować dobrze w życiu, więc może ja podołam pewnym problemom, pewnym trudnościom, które mnie dotykają. Natomiast tutaj mamy też mechanizm wzmocnienia pozytywnych zachowań, mamy mechanizm wzmocnienia poczucia przynależności i akceptacji, czy tak jak Państwo widzicie, mechanizm budowania zaufania i komunikacji bez lęku przed czyjąkolwiek oceną. Ale tu przede wszystkim też chciałam skupić się, nawiązując do tych mechanizmów, z którymi łączy się właśnie, łączą się czynniki dotyczące właśnie związane ze skutecznością tego działania. I to przede wszystkim jest autentyczność. Osoba, która ma podobne doświadczenia, przeszłość, jest, krótko mówiąc, autentyczna, ponieważ z tą osobą rozumiemy się lepiej, wie, o czym mówi, często właśnie w potocznych relacjach ja jej wierzę, bo ona jest wiarygodna. Właśnie ta wiarygodność jest przede wszystkim wynikiem tego, że ta osoba miała podobne doświadczenia, jest w podobnym wieku, miała podobne przeżycia. Ale to jest właśnie też skuteczność, też jest związana z empatią, ponieważ osoba pomagająca, wspierająca jest osobą empatyczną, co wynika z tych, tych podobnych przeżyć, ale to też nie wynika z pozycji wyższości, mentorstwa, tylko właśnie z chęci autentycznej pomocy. To jest również, skuteczność wynika również z kwestii zaufania. Wiemy doskonale, że zaufanie jest podstawą Podstawą skuteczności, podstawą wiarygodności, ale sukcesu w każdej organizacji, w każdej relacji. Jeżeli mamy zaufanie, to jest to podstawa skuteczności w poszczególnych relacjach. I tu również mamy do czynienia z taką, z tym elementem zaufania i to też przynosi rezultat. Ale również to są kwestie dotyczące modelowania nadziei. Wchodząc w relacje z osobami o podobnych doświadczeniach, mamy również taką przekonanie, nadzieję. Jest to rzeczywiście silna motywacja wynikająca właśnie z tej, z tej nadziei, że uda mi się przezwyciężyć pewne trudności. Gdzie działa wsparcie rówieśnicze? My mówimy przede wszystkim o środowiskach szkoły i to rzeczywiście w warunkach polskich tworzone są, realizowane programy wsparcia rówieśniczego, otwarte, otwarte, otwarta klasa, otwarte drzwi, do, gdzie przybywają rówieśnicy. Niektóre szkoły średnie warszawskie prowadziły też takie doświadczenia. Okazało się, że no właśnie młodzi ludzie szybciej powiedzą o swoich problemach osobie, która jest w podobnym wieku, z podobnymi doświadczeniami. Moglibyśmy wiele o tym mówić i rzeczywiście zauważa się, że się sprawdzają tego typu rozwiązania, ale pod pewnymi warunkami, do których za chwilę przejdę. Ale oczywiście, tak jak powiedziałam na początku, wsparcie rówieśnicze to nie jest nowe. Aha, tu jeszcze mamy kwestię wsparcia rówieśniczego w środowisku akademickim. Muszę Państwu powiedzieć, że też właśnie prowadzone są teraz też prace przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego wprowadzenia programu wsparcia rówieśniczego w środowisku akademickim, ponieważ okazuje się, że te wszystkie rozterki, wszystkie problemy, wszystkie trudności egzystencjalne, które dotykały do tej pory dzieci i młodzież w środowisku szkoły podstawowej, średniej, one też przenoszone są i dostrzegane w środowisku akademickim, powiedziałabym, ze zdwojoną, z ogromnym natężeniem, z ogromną, z ogromną siłą w środowisku akademickim i też próbujemy właśnie wprowadzić te rozwiązania grup wsparcia rówieśniczego do środowiska akademickiego. Ale wszyscy też doskonale pamiętamy i wiemy, że w środowisku terapeutycznym, w środowiskach, które obejmują działania związane z terapiami uzależnień, zdrowia psychicznego, czy właśnie również w środowisku pracy teraz też zaczyna w Polsce być dostrzegana konieczność przygotowywania i tworzenia tych działań przygotowujących, wspierających młodego pracownika, więc rzeczywiście te grupy wsparcia pracownicze też są tworzone, będą tworzone i na pewno winny być tworzone.
Natomiast jakie są, tu właśnie powinniśmy się skupić, przede wszystkim właśnie chciałam też zwrócić uwagę na to, żeby grupy wsparcia rówieśniczego były przygotowywane do wsparcia rówieśniczego. Nie możemy tego też pozostawić samej młodzieży, ale nawet i osobom dorosłym, jeżeli chcemy te grupy wsparcia wytworzyć i mieć taką nadzieję i przekonanie, że grupy wsparcia przynoszą korzyść każdej organizacji. Musimy przygotowywać i musi to być lider odpowiedni, właściwy, przygotowany, co wszystko znaczy, bo moglibyśmy tutaj rozwijać wszystkie, nie ma, nie ma na to czasu, ale wszystkie właśnie charakterystyczne cechy dla lidera. My też wiemy, że bardzo często obserwując młodych ludzi i w różnych sytuacjach naturalnych dostrzegamy pewnych naturalnych liderów. To rzeczywiście warto wykorzystywać, warto uwzględniać, warto obserwować, trzeba obserwować młodych ludzi i być może dostrzegać pewne już właśnie te cechy wiarygodności, empatii i zachowań, które świadczą o tym, że dany człowiek, dany młody człowiek, młody może być uczeń, może być takim liderem, można zaproponować i przygotowywać go do bycia liderem grupy, grupy wsparcia społecznego. Ale tutaj potrzebna jest takim liderom, potrzebna jest młodym ludziom superwizja, potrzebne jest wsparcie specjalistów, potrzebne jest wsparcie psychologów, ale również też musimy cały czas weryfikować, prowadzić superwizję dla lidera, ale nie tylko dla lidera, ale dla całej grupy, żeby to wsparcie rówieśnicze rzeczywiście było efektywne. Nie można tego pozostawić sobie samemu. Też nauczyciele nie mogą mieć takiego przekonania, że jeżeli nawet obserwują, że jest lider grupy, który wokół siebie zbiera pewną grupę młodych ludzi, uczniów, że on już sam sobie poradzi z, z różnymi sytuacjami trudnymi. To na pewno tu pedagodzy i psycholodzy doskonale wiedzą, że możemy wykorzystywać te wszystkie założenia wykorzystywane w socjoterapii, w tworzeniu grup socjoterapeutycznych. Te doświadczenia na pewno tutaj też przy okazji właśnie tworzenia grup wsparcia są potrzebne. Jakie są korzyści wsparcia rówieśniczego? One, tak jak powiedziałam tutaj też między poszczególnymi myślami, one są bardzo istotne, bardzo ważne. No, przede wszystkim dla osoby wspieranej. Mamy na myśli przede wszystkim osobę wspieraną i te korzyści są Zdecydowanie obszerniejsze niż te, które tutaj wymieniłam, ale to właśnie przede wszystkim ta redukcja poczucia izolacji, budowanie poczucia przynależności. Przede wszystkim to, że wzmacniane są kompetencje społeczne osoby, którą wspieramy. To jest ta motywacja, nadzieja, przede wszystkim właśnie motywacja i przekonanie o możliwości zmiany swojego dotychczasowego życia. To jest przede wszystkim to jest właśnie również znalezienie i może nie znalezienie, ale znalezienie się w procesie właśnie ciągłego poszukiwania swojego sensu życia, swojej, swojego, swojej siły, siły życia. Więc to, to każda osoba wspierana indywidualnie odbiera też te relacje i indywidualnie odbiera też wszystkie działania, które podejmowane są przez grupy wsparcia. Ale to oczywiście nie jest tylko korzyść dla osoby, którą wspieramy, ale to są również korzyści dla osoby, która tego wsparcia się podejmuje i też osoba, która wspiera, to przede wszystkim rozwój kompetencji interpersonalnych, przede wszystkim właśnie też znalezienie swojego sensu życia, czy właśnie budowanie tej odporności psychicznej. Ale to jest również ogromna korzyść dla organizacji, dla systemu, na przykład dla szkoły, ponieważ pedagodzy, psycholodzy, którzy są zatrudnieni w szkole, nauczyciele, wychowawcy właśnie poprzez wykorzystanie w cudzysłowie tejże grupy wsparcia mają też możliwość podjęcia zdecydowanie jeszcze większej ilości działań, więc to jest przede wszystkim odciążenie specjalistów, odciążenie nauczycieli, ale to jest również też przede wszystkim zależy nam na wzroście skuteczności działań, jak również na budowaniu dobrej atmosfery i budowaniu dobrych relacji w środowisku szkoły. Ale tak jak już wspomniałam przed momentem, żeby te korzyści dla osób wspierających, wspieranych były obecne, przede wszystkim musimy zapewnić profesjonalne szkolenia, musimy zapewnić superwizję, jasne zasady działania są ważne, kluczowe i istotne dla bezpieczeństwa wszystkich stron. I to generalnie też może krytycznie się, dlaczego podkreślam te działania, ponieważ, tak jak powiedziałam na początku, wiele projektów obejmuje właśnie projekty uwzględniające wsparcie rówieśnicze. Natomiast często w tych projektach nie uwzględnia się ciągłości działań. Podejmowane są często etapowe, fragmentaryczne rozwiązania, a potem młodych ludzi zostawiamy ze sobą obciążonych tymi emocjonalnymi kwestiami dotyczącymi właśnie osób, osób, dotyczącymi osób, którym pomagamy. To jest niezwykle szkodliwe, niezwykle destruktywne dla młodych ludzi, którzy są tymi osobami wspierającymi. Więc to na pewno jest bardzo ważna kwestia, którą właśnie w kontekście tych grup wsparcia, grup rówieśniczych chciałam przede wszystkim podkreślić. I podsumowując dwa zdania, wsparcie rówieśnicze to rzeczywiście bardzo dobre narzędzie, bardzo dobre narzędzie, które łączy prostotę z siłą. Tak jak powiedziałam na początku, że temat prosty, ale jednocześnie bardzo wymagający przygotowania do działania. Być może niepotrzebne są wielkie budżety i kwestie dotyczące właśnie profesjonalnego przygotowania samych osób będących w tej grupie wsparcia, ale jednocześnie potrzeba profesjonalistów, którzy przygotowują tych osoby, które będą wspierały. Dlatego też chciałam tutaj optymistycznie zakończyć, jeszcze raz podkreślić rolę grup wsparcia, które są bardzo potrzebne i też w naszym świecie, który jest światem promującym indywidualizm, rywalizację, to przede wszystkim wsparcie pozwoli też przypomnieć, budować i rozwijać poczucie wspólnoty i współodpowiedzialności, ale podkreślam też na koniec, że musi być przygotowane i wspierane również przez osoby z zewnątrz, przez profesjonalistów. Bardzo dziękuję.